Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Wotan, jesteśmy oczywiście w naszej ukochanej Europie Universalis 4, gramy Polską na modzie Extended Timeline, tym razem w roku 881. Dobra, ostatni mieliśmy odcinek, gdzie odpoczywaliśmy, więc teraz trzeba znów trochę ponakurwiać się z kimś. No ale zanim zaczniemy, po pierwsze nie mamy dziedzica. No i mówiłem, że wylosuję nowego dziedzica spośród widzów, którzy się po prostu zgłoszą do tego losowania. Dlatego też teraz te osoby się zgłosiły, napisały, że chcą, żebym wylosował kogoś właśnie z nich, dlatego też zobaczymy, kogo wylosujemy. Ja oczywiście użyję starej, starej, dobrej strony random.org i po prostu widzicie, jedna osoba zostanie wylosowana, 7 jest teraz. Jeśli ktoś się nie zgłosił, a chciał być bardzo też dziedzicem, to nie martwcie się, tych dziedziców będzie więcej, więc następnym razem się możecie zgłosić. Jak ktoś zostanie już wylosowany raz, to drugi raz nie będzie mógł. Dobra. Losujemy. Jedynka. Jedynka została wylosowana, dlatego też Borz. Borz nazwa swojego dziedzica Borz. I tyle. Nie będę tego już SK czy coś pisał, bo będzie Borz. Dobra, to mamy załatwione. Potem tak, było dużo komentarzy znowu, oczywiście za wszystkie bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Dzięki, że piszecie. W ogóle podoba mi się to, że w tej serii właśnie jest duży odzew w komentarzach pod filmem. Jak widzicie, są różne komentarze od po prostu jakieś tam przywitania się, po ciekawostki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale jeden komentarz naprawdę mnie urzekł, ponieważ jak widzicie, najlepszy pewniak napisał takie jakby małe streszczenie tego, co się działo pomiędzy mną, Litwą, a wojną z Starymi Prusami i Gdańskiem i Pomorzem, więc jeśli chcecie, sprawdźcie sobie pod ostatnim odcinkiem, ten komentarz jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajny. Dobra, wracamy do rozgrywki, bo chyba was to najbardziej interesuje i teraz tak, co możemy robić? Po pierwsze musimy poczekać chwilę, aż skończą nam się jakieś claimy, czy po prostu zerwać, przestać poprawiać relacje z Holsztynem, żeby móc zaatakować za chwilę na przykład Kuronię. Sprawdzałem sobie, ile wojska ma Kuronia i Nowogród. Nowogród w tej chwili ma 10 tysięcy wojska, no i to jest jej force limit, ma 13, i jego force limit, i ma 13 tysięcy, 14 tysięcy manpowera, a Kuronia w tej chwili ma, już wam mówię, ma 6 tysięcy wojska, 10 tysięcy force limitu, więc jednym słowem tu będzie taka wojna, moje 15 tysięcy na 20 tysięcy wojska przeciwnika. Czy mi się uda wygrać to? Myślę, że jest szansa i to duża, stracę przez to dużo manpowera, ale jeśli uda mi się odbić przynajmniej tutaj na przykład Memel, Kurland i nie wiem, na przykład Semigalię, to mam dostęp do Latgalii. Więc to jest, kurde, coś, co mi się bardzo, ale to bardzo podoba. Więc ja myślę, że to zrobię. Wolałbym, żeby ta wojna Litwy z Starymi Prusami się już skończyła, tylko tyle, że oni mają tutaj dopiero 28% na minusie, że podbiją ten fort i jakoś nie widzę, żeby podbijali to jakoś dużo, dużo, dużo szybciej. Też, kurde, tutaj muszę użyć tego czegoś, że dam trochę kasy duchowieństwu, ale za to przynajmniej będę miał Więcej będę zarabiał, bo mi w końcu bonus 15% taksów wskoczy, tylko tyle, że poczekam sobie, aż będę miał te 30 dukatów, żeby żadnej pożyczki czasem nie brać, bo no jednak pożyczek nie chcę, bo bym musiał tylko tracić kasę przez to, że po prostu muszę je spłacać. Dobra, teraz możemy sobie to zrobić i mamy już więcej w taksach, więc będziemy więcej zarabiać. Bardzo mnie to cieszy. Teraz to jeszcze tak, bunty nadchodzą. To jest wiadomo i to jest wiadomo, że nadejdą te bunty i na pewno ich nie powstrzymamy na czas. A jakby tak, wywołać wojnę z Kuronią, dać jej wejść do nas, kiedy wybuchną bunty. I żeby oni weszli w moich buntowników, by ścisnęli buntowników, stracili trochę armii, a potem ja bym się w nich wbił. To jest, kurde, jakiś pomysł. Też pisaliście, by żebym kopnął tą Litwę w żyć i po prostu wziął sobie z Kirwis. Kirwi. Nie wiem, jak się to już czytało. On pisaliście, ale sorry, zapomniałem sobie. Bym mógł popatrzeć na komentarze, ale nie chce mi się już szukać teraz tego. Żeby po prostu z nimi wziąć sobie sojusz. Oni mają sojusze tutaj z dwoma państewkami, które tak naprawdę bym mógł na razie ominąć, bym bardziej się skupił na Kuronii, Estonii, Latgalii i właśnie Nowogrodzie i dopiero poszedł na północ, a to całą tą resztę sobie w końcu zjadł. Plus dzięki temu bym tu też jakoś tak w sidłach miał Litwę, co by było sobie spoko, tylko tyle, że ja z Litwą mam chyba dalej Royal Marriage, tak? Czy nie mam? Nie mam chyba. Czekajcie. Gdzieś tutaj chyba się da to sprawdzić, co nie? Chyba nie mam. Więc w sumie ja bym mógł to zrobić. W sumie to by było dobre, tylko bym wolał to zrobić dopiero po tej wojnie. Nie, ja mam chyba Royal Marriage z Litwą. No w sumie nie wiem, gdzie to można było sprawdzić? Bo w sumie... A, mają Regency Council. Kurde, jakby nie mieli dziedzicy, to może jakaś była Unia czy coś. No nic. Dobra. Zrobimy sobie tak. Ja tak czy siak wezmę sobie z nimi sojusz. Dlaczego? Bo i tak czy siak mamy bardzo dużo punktów na przyrostu punktów. Wiem, będę tracił dyplomatyczną relację jedną. Ale z drugiej strony, ja teraz, zamiast żeby tracić tą dyplomatyczną relację, mogę po prostu wziąć politykę na 10 lat, która i tak będę tracił tą jedną dyplomatyczną relację, ale przynajmniej będę miał, znaczy jeden dyplomatyczny punkt na miesiąc, ale przynajmniej będę miał jednego dyplomatę więcej. W sumie, jak dla mnie to jest po prostu win-win i tyle. Wygrana po prostu. Mamy jeden sojusz więcej. Super. Mamy do tego jeszcze jednego dyplomatę więcej, co też jest bardzo, bardzo fajne. I teraz mamy trzy sojusze, więc z Litwą za chwilę będziemy mogli zerwać. Nawet teraz bym mógł to zrobić, tylko tyle, że ja tą Litwę bym chciał jakoś zachęcić do tej wojny z Kuronią. Chyba że, jakbym wypowiedział wojnie Kuronii i Nowogrodowi, Nowogród z kim masz sojusze? Latgalią, tak?
Nie, z Latgalią nie chcę teraz walczyć, bo chciałem ją zostawić na kiedy indziej, ale czy dałoby się radę jakoś zrobić tak, żebyście wy przyszli, abym wam powiedział, że dam wam ziemię? Nie, nie chcecie. Nikt by nie chciał do mnie dołączyć, więc to by była naprawdę ciężka wojna. Bardzo ciężka wojna, w której bym się zadłużył. Dlatego też, kurde, Litwo, kończ to. Kończ to. O, może w końcu skończy. Tak, skończyła. Skończyła bardzo dobrze. Nic nie zabrała, oczywiście nie miała jak, bo zabraliśmy jej ziemię tutaj. No i teraz tak, Litwo. Chcesz, no, poczekaj, wstrzymajmy się z tym ślubem, tak? Jeśli mi Litwo pomożesz, to pomyślę. O, i o to chodzi. Litwo mi pomoże. Czyli teraz będziemy mieli 24 tysiące do 20 tysięcy. Dlatego też lecimy Nowogrodu, nie wołamy oddzielnie, żeby on nie zawołał Latgalii, ponieważ ja Latgalię chciałem ścisnąć w kolejnej wojnie. Dlatego też teraz lecimy Wargol na Memel, tylko od razu tam lecimy naszymi wojskami, żebyśmy w razie czego po prostu nie mieli takiej sytuacji, że nam po prostu Litwa tam wejdzie, zajmie dla siebie i powie, spierdalaj, zabrałeś mi ziemię, to ja ci też teraz zabiorę. No właśnie, żeby takiego czegoś nie było. W sumie z Kirwi ja bym mógł wziąć ten ślub, ponieważ jak na razie nie sądzę się, nie będę się rozwijał tutaj na wschód, ponieważ bardziej się chciałem skupić na północy i co najwyżej na tutaj, na zachodzie mojego kraju, plus może też był pomysł, nie, sorry, że nie pamiętam od kogo, chociażbym mógł nawet sprawdzić, czekajcie. Kto mi mówił, żebym atakował Bułgarię? Mr. Dave. Mr. Dave pisał, żebym może spróbował zaatakować Bułgarię, ponieważ jak widzicie, ona ma teraz problemy z buntownikami, więc w sumie to też byłoby dobre, dlatego też pomyślę nad kolejną wojną właśnie tutaj na południu, dlatego też na wschód na razie nie, bardziej północ, zachód lub południe, to są nasze kierunki ataku, dlatego też ten ślub mógłbym wziąć, tym bardziej, że nasz król prawdopodobnie niedługo umrze i wtedy nie będziemy mieć ślubu, będziemy mogli zerwać sojusze. Z Litwą na razie nie musimy. Nie musimy, zagrajmy to tak bezpiecznie, spokojnie, będzie dobrze. Właśnie, czy ja zacząłem budować flotę? Nie. I to jest mój wielki problem i błąd, ponieważ ja flotę powinienem budować i powinny to być właśnie galery. O, gdzieś nie potrzebuję kasy, żeby to zbudować. Dobra, walić to. Czy ja mam jakiegoś lidera? Nie mam lidera, dlatego też próbujemy losować, czy bierzemy za króla? Nie, króla może nie, bo nie mam teraz dziedzica, więc wolę, żeby mi król nie zdedził jednak. O kurwa. What? Karol! Karol! Karol Ferdynand Korycki. Nowy Jusen. Jeśli oglądaliście Mongolię, to tam mieliśmy takiego zajebistego generała Jusena, który podbił Japonię. Karol podbije całą kurwa resztę. I tyle. Lecimy. Lecimy na Japonię. Podbijemy jak Jusen Japonię. Bez kitu. 4, 0, 4, 3, 1. Generał przy ilu Army Tradition?
20. Dziękuję, dziękuję. Pozamiatane będzie teraz. Lecimy. No to teraz to ja nawet bez Litwy mógłbym wypowiedzieć tą wojnę, ale jak już Litwa jest, to w sumie czemu by nie. Chodźmy. Chodźmy na to. Tak. To jest ten moment, to jest ten moment, kiedy podbijemy trochę więcej ziemi. Okej. Zostawimy sobie tutaj jedną osobę, a resztą lecimy na Kurland. Czy Kurland... Nie mamy minusów. Co farmlandsy, czy nawet grasslandsy, to jeszcze lepiej. I nie ma rzeki. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bez minusów. I pokaż mi, proszę, pokaż mi to 4 szoku. Pokaż mi to 4 szoku, które po prostu rozpierdala. Dziękuję. Kurde. Teraz tak, tutaj szybko zostawiamy kogoś. I lecimy na Semigalię, żeby mi Litwa nie podbija. Tutaj podbija... Jak to Litwa podbija, jak ja tą pierwszy byłam? Fuck! Ej, żeby to Litwa mi przekazała. Żeby mi Litwa przekazała Kurland. Kurwa, mają claima tam. O kurde. To jest problem, wiecie? Jeśli Litwa mi tego nie przekaże, to może być ciężko. Ona to chce i ona mi nie przekaże za bardzo. Chyba po tej wojnie kopiemy Litwę w dupę i się bawimy z Litwą, wiecie? Tak chyba będzie. Usel. A nie przyjdziemy na Usel, bo nas Nowogród, kurde, tutaj trzyma w garści, ale Nowogród już idzie na Litwę, więc w sumie pozwólmy iść na Litwę im. To może sobie pójdą tam. Czekajcie, dlaczego tutaj 12 tysięcy osób chodzi? Jakoś się Nowogród nam połączył? Chyba tak, dobra. Ja sobie na razie stanę tutaj naszą armią. Bardzo mi się nie podoba to, że to jednak Litwa podbija, a nie my. Trzeba by wywołać jakąś bitwę, do której właśnie Litwa pójdzie. I wtedy jakoś może by poszło. Tylko teraz właśnie, my za bardzo nie mamy jak po pierwsze chyba przejść tutaj. A nie mamy przejścia przez Latgalię, bo ma sojusz z Nowogrodem. Tyle. <coughs> Czekajcie, sorry, kaszlałem sobie. Tyle, że właśnie, kurde, jesteśmy blokowani z każdej strony. Nie mamy jak przejść na Ysel. I to jest troszeczkę... To jest mały kłopot. Taki mały, mały, ale kłopot. Dobra, i mamy Nowogród. Jakbyśmy Nowogród gdzieś tutaj bitwę z nim wywołali. Na przykład oni idą teraz do... A, tu idą. Myślałem, że do Kauns. Vilnius, Vilnius, Vilnius. Kauns, chodźmy tu. Tak, żeby Litwa wyszła z tamtego oblężenia i przyszła tutaj do nas. Jakbyśmy tutaj przychodzili, to prawdopodobnie dostaniemy przejście przez rzekę, tak? Nie, nie dostaniemy. Super. Dobra, możemy się wbijać. A to są lasy? Kurwa, są lasy. Będą minusy. Oni mają 5, 1, 2 generała. Was pojebało? I serio? Serio? Dobra, ja tam nie idę. Idę do Livlandu. A podbijacie sobie Wilno. Co mnie to obchodzi jakieś Wilno? Moje to jest... To o ile to jest Wilno? Bo to Vilnius. Vilnius. Nie, to Wilno tu jest? Nie. Albo i tak? Możliwe. Podbijmy sobie to, bo w sumie wbijmy się tutaj. Chodźmy wszyscy.
Dobra. Musimy jakoś tą Litwę ruszyć stąd. Litwo, no weź się rusz. Kurde, miałem nadzieję, że tam pierwszy wskoczę, bo w sumie chyba ja się wbiłem pierwszy do tej bitwy. Dlaczego Litwa to podbija? To jest takie trochę głupie i dziwne. Ale ja też tam claima mam, co nie? Też tam claima mam. Kurde. Właśnie, w sumie możemy claimy porobić, bo mam dyplomatów. Wziąłem sobie dyplomatę więcej, cieszę się, o, mam dyplomatę więcej. A Wotan, używasz go? No w sumie to nie. To kurwa dlaczego? Aha, okej, dobra, już będę, już będę. Już będę, przepraszam bardzo. Przepraszam, a na Wołyń mamy ten? Claima? Nie mamy na Wołyń claima. Na Lędzianów, to są Lędzianie. Dobra, robimy claima, bo w sumie z nimi wojnę możemy wypowiedzieć za... Kiedy? 85... O, za 3 lata. To już niedługo. No właśnie, boli mnie bardzo, że nie mam floty. No ale w jednej prowincji bym tej floty za dużo nie nabudował, więc teraz musimy od Kuroni jak najwięcej tych morskich ziem zabrać, plus potem od Pomorza jeszcze. I będzie spoko. Pomorze masz jakiś sojusz? Nie masz. A do kiedy mamy pokój? Do 89, 7 lat. Dobra. Za 7 lat tam się widzimy. O, nie mogę tam przejść i nie ma jak tam przejść na pewno. O, a chodźmy do, kurde, Nowogrodu. Jakiś ptak mi napierdziela w mój ten dach. Bo ja w sumie mieszkam tak jakby, no prawie na poddaszu. Prawie, no prawie. Mam tylko jedną skoszoną ścianę, ale resztę mam jeszcze strych nade mną, ale jak ktoś, jakiś ptak siądzie na dachu i napierdziela dziobem w blachę, bo w sumie czemu by nie, fajnie napierdzielać dziobem w blachę, to właśnie tak jest czasem. Dobra, są lasy i z Pskowa nie jest przejście przez rzekę, Holm, Irlandy, Ladoga, Rzew. Od Rzew nie ma przejścia przez rzekę i... A, nie przejdziemy. Czy tu był fort? Czemu taka flaga była? Ej, widzicie tą flagę mało? Patrzcie, co to jest? A, czaję! Forty mnie tu blokują, ale do tej prowincji możemy wrócić. Fajnie, fajnie to zrobili. Podoba mi się, bardzo mi się to podoba. Więcej takich rzeczy. Lecimy nawracać w wystruku. O kurde, ja piątkę zarabiam. A, bo za lutowanie trochę zarabiam. Dobra. O, teraz pytanie. Czy mogę przejść tędy, mogę przejść tędy, mogę przejść tu, mogę przejść tu. Dobra, w sumie mamy więcej armii, więc wbijam się w Psków. Będziemy mieć podwójne minusy prawdopodobnie, chyba że nasz manewr trochę... Nie, pojedyncze minusy. No nie jest tak źle. Teraz mój szok powinien tutaj dać radę. O, to chodzi. Ładny stack wipe. Dziękuję, dziękuję.
Dobra, tu zostawiamy ile ludzi trzeba, tym tysiącem sobie wracamy. Chociaż nie, tu jest generał, który ładnie podbija wszystko, więc w sumie powinniśmy go tam cofnąć. A to tylko podbijemy sobie tą prowincję, bo chyba na to nie możemy przejść. Dobra, nasz agent został odkryty na Wołyniu, tak? Niech będzie, co mnie to obchodzi. Dobra, teraz tak, wszystko zależy od tego, czy Litwa odda mi tą prowincję. Jeśli mi odda prowincję, obleganie tej prowincji, to jest wszystko ok. Jeśli nie, no to Litwo jednak sorry, ale nie widzę dla ciebie przyszłości w tym państwie, czy w ogóle w tym świecie. Mógłbym drogę zbudować, to drogi nie chcę budować, ja chcę budować budynki lepsze tak. Z Holsztynem widzę, że nie poprawię relacje na stówę, a potrzebuję do zadania. Holsztyn. No ślubu sobie nie wezmę, bo to jest inna dyplomatyczna relacja. Ja bym w sumie, czy to daje trochę? Czekajcie, bo nie pamiętam, czy to dawało? O. Nie, to ja bym musiał im oferować chyba przejście przez nasz kraj. Dobra, wyłączymy sobie to. Kurwa, kurwa Litwa! Ty pizdo! Sorry, sorry, że tak się wkurwiłem, ale no... Litwa mi wszystko tu zjebała. No po prostu mi to zjebała. I teraz powinni się, te osoby, które pisały, a nie mówiliśmy, powinny właśnie to powiedzieć. Znaczy nie pisały jeszcze, nie mówiły, ale powinny zacząć. O, widzę, że Nowogród się też napiera z kimś innym, ale dobrze, że to my Nowogród podbijamy. Więc w sumie teraz tak. Jak byśmy... Czekajcie, może najpierw załatwimy sobie sprawę z Holsztynem. Ponieważ to byśmy my musieli im dać military access, nie, ale możemy na przykład wysłać im trochę kasiurki. Co wy na to? Pieniążki, panowie, panie. A zaraz mi wybuchną bunty w Wystruku. A, bo tam nawracam, dobra. Litwo, jesteś dziwką. Sorry, sorry, że nie wiem. Sorry, sorry, naprawdę, ale... No jak można być tak grubym, żeby mi po prostu zabrać jedną prowincję, obleganie tej prowincji? Jeszcze jak ja się tam pierwszy wbiłem. To jest nie fair. Panowie, panie, ej. No weźcie, no ludzie. Jak wy tak możecie? O, Krunio, odbij to. Ja cię tam nie będę cisnąć. Odbij sobie tą prowincję, ja sobie odbiję potem znowu. Litwo, nie wracaj tam. Nie wracaj tam. <laughs> Nie wolno ci. Litwo, Litwo, nie idź tam. Nie. Nie pomogę wam. Niech się bijcie się tam sami. O, mogę ideę sobie wybrać nową. Czy ja to chcę? A w sumie bym mógł teraz to wziąć, ale muszę też pamiętać, że muszę trochę zostawić punktów administracyjnych na skorowanie, więc sobie na razie to zostawimy. Holsztynie, bo w sumie wiesz, ja muszę mieć tutaj 100 stówkę. Ile mi potrzeba, żeby 10 relacji zwiększyć? 25k sobie musiał wysłać, czyli za 25 golda dostałbym co w tym zadaniu?
Prestiż i diplopointy. Myślę, że to jest dobra wymiana. Więc macie, zadanie skończone. Dziękuję. Teraz tak, wycofałem im Military Access. Tak, wycofałem, dobra. Nowe zadanie. Okej. Okej. Mam casus belli na kurwa Litwę. Bo tak. Dlaczego? Bo mnie wkurwiła. No, kto normalnie zabiera Kurland dla siebie, jak ja chcę go mieć? Oni już tam powinni wiedzieć, mieć w głowie zakodowane, Kurland jest mój. Ale nie, nie, bo muszą sobie Kurland wziąć dla siebie. Dlatego Litwo, nie idź tam nawet, zostaw to, to nie jest twoje. Zostaw tą armię, która tam stoi. No, Litwo. No weź, no Litwo. No. Ej, no, my przyjaciele jesteśmy, będę tak jak Repus mówił. No we, no. No przyjaciele. I właśnie, Nowogrodzie, idź tam wpierdziel im, wpierdziel Litwie, wpierdziel Litwie, dawaj, dawaj, dawaj Nowogród, Nowogród, Nowogród. Wpierdziel im. Odbij to, tak, odbij to, odbij to. Nie idź na S, no co ty robisz w Nowogrodzie? Gdzie ty idziesz? Nie mówcie, że idziecie do Nowogrodu. No po co idziecie do Nowogrodu, jak Kuronie możecie oblegać? Nie, bo się wbije tam, nie. Dobra, wracajcie, wracajcie, wracajcie na Kurland. Wracajcie na Kurland, a ja sobie stanę w Nowogrodzie. I tyle, będę stał sobie w Nowogrodzie armiami i róbcie sobie co chcecie. Boże, taka łatwa wojna, a takie emocje. Dobra, mamy Nowogród. Ale to oznacza, że oni teraz będą chcieli to odbić Nowogród prawdopodobnie. Co mi się nie podoba. A jeszcze gorzej, że teraz Kirwiczanie... O, w sumie tak dalej będę mówił. Kirwiczanie będą zabiorą za dużo od Nowogrodu. Muszą mi zostawić tutaj przynajmniej przejście na północ. Chyba że ja sobie teraz już wezmę, ale w sumie nie skoruję tego chyba. No, nie opłaca się teraz brać tego. Newa. Chodźmy tu. No jakie? A jakbyśmy sobie zrobili z wasala Kuronie? Dałoby radę? O. Jak to nie chce to? No i co z tego, że Litwa tego nie chce? Ale nie, no serio. Czajcie to? Bo Litwa tego nie chce. No i co z tego, że Litwa tego nie chce, że... Kurde, głupia Litwa. A jeszcze Nowogród z innymi walczy. No dobra. Kurland jest na pewno stracony. Fuck. Ej, bo oni mi jeszcze podbiją ten. O, Kuronia mi tam odbije coś i jeszcze Litwa to zajmie. Ile buntów? 14 tysięcy. Bunty, lećcie w górę, lećcie w górę, no weźcie, idźcie do Kurlandu.
Czekajcie. Nie wiem, czy słyszycie, ale muzyka u mojej siostry leci. Wróciła z Portugalii, napierdala mi teraz muzyką. Mam nadzieję, że tego nie słyszycie. Wydrę się na nią po odcinku. Teraz mi się nie chce. Okej, jakby to zrobić, żeby było dobrze i żeby było zajebiście. Chcemy to, znaczy pewnie, no pewnie, tak. Ysel mogę sobie nas zabrać dla siebie. Rewal mogę zabrać. A nie będę miał przejścia do tych prowincji. I Livland bym mógł zabrać. Mógłbym tak zrobić. Co by mi to dało? Dałoby mi to dojście do Estonii, do Latgalii. Bym miał przejebanie, żeby tam dojść. Ale w sumie bym miał przejście przez Kirwiczan. I może jakoś przez... W sumie i bym... Jakbym Latgalię szybko zaatakował, to bym miał przejście przez Kirwiczan. W sumie to jest pomysł, wiecie? Powiemy Litwie pierdol się. Za przeproszeniem. Weźmiemy sobie po prostu tak prowincję. Jakbyśmy jeszcze to zabrali. 262 punkty do skorowania. A Memel ja jeszcze chcę. To bym musiał Litwie oddać, ale nie chcę tego Litwie oddać. Nie ma szans, że ja cokolwiek Litwie oddam. Nasz Psków mógł zabrać. Ej, to by naprawdę były... To byśmy dostali order za najbrzydsze granice ever. Ale w sumie wiecie co? To nie jest takie złe. To naprawdę nie jest złe. Psków zostawimy. W sumie czekajcie, na początku to my może zrobimy tak. Nowogród, cześć. Słuchajcie, ja z wami dużego, takiegoś długiego trusu nie chcę, więc po prostu dajcie mi swój hajs. Bo hajs zawsze. Finlandia? Finlandia tu jest gdzieś? Gdzie jest Finlandia? Co za A! <laughs> Finlandię możecie uwolnić. W sumie? Uwolnicie Finlandię w Newie, to będę ją mógł je podbić. Biorę, biorę, super. War Repsy oczywiście. Dajcie mi też... No w sumie to. I w sumie tyle, 5 prestiżu dostaniemy. Jak na długo będziemy mieć trus? No w sumie 11 lat. Będzie, dobra. Z Nowogrodzie. Na razie. Dobra. I teraz. Chcecie być moim wasalem? Nie, bo Litwa tego nie chce. Dobra, to Kurland zostaje. Niech sobie biorą Kurland, sobie tam w Kurlandzie. Biorę to wszystko. Biorę sobie kasiurkę.
Biorę sobie... O, upokorzenie! Oczywiście, punkty na maksa będą szły zaraz. I War Repsy oczywiście weźmiemy sobie. I to tyle. Tyle chcę. 98 Truce, 17 agresywnej ekspansji, bez koalicji jak na razie, 326 punktów do skorowania. Dostajemy Power Projection ile? 45 punktów będziemy mieć na maksa. Dobra, ja myślę, że to jest dobre. Myślę, że wyszło nam to dobrze. Dlatego też kończymy wojnę. Pokazujemy środkowy palec Litwie. Właśnie każdy teraz do monitora pokażcie jej. Wal się, Litwo. Teraz. Oczywiście nie możemy tego skorować. Ale jak skorujemy Ozylię, już nie Ysel, tylko Ozylię, to Rewal, Livlandię i Dorpat też skorujemy. Przynajmniej tak mi się wydaje. To znaczy nie wiem. W sumie mogłem właśnie coś pojebać, ale co tam? Nie no, patrzcie. Ozylię dajemy, możemy skorować, więc skorujemy resztę, myślę. Tylko jak Ozylię skorujemy. A tu już nie jest Memel, tylko jest Kajpeda. No i w sumie... Nie, to czekajcie. Klajpeda. Klajpeda. Sorry, to już nie Memel. Klajpeda. Dobra, teraz musimy po pierwsze wrócić do kraju naszego. Po drugie zacząć robić kory na Latgalię, na Rygę. O, Ryga, o, oczywiście, że Rygę chcemy podbić. Na Rygę. Po trzecie, sojusz z Litwą za chwilę zostanie prawdopodobnie zerwany, bo będą zaraz moim przydupasem. Po czwarte, Pomorze ile jeszcze? Bo nie, wiecie co? Kończmy odcinek, bo jest już 26 minut, to jest moim zdaniem wystarczająco na ten odcinek. Myślę, że wam się to podobało. Mam przynajmniej nadzieję, że wam się podobało to, że mamy już tutaj polską kuronię. Polish kuronia. No, powiem wam, to jest troszeczkę ryzykowny manewr, bo mam teraz przedzielony kraj na pół. I w sumie teraz tak, wycofamy się wojskiem tu, to nie będziemy mogli przejść potem, więc może nie wycofajmy się tam wojskiem, tylko chodźmy tędy i przejdźmy tutaj. Tutaj wszędzie zboostujemy autonomię, która i tak już jest prawie na maksie, ale podnosimy ją jeszcze wyżej. Bo tak. Żebyśmy tutaj za dużych buntów nie mieli. Tak, wszędzie podnosimy. Bunty na pewno wybuchną, to nie ma co nawet myśleć o tym, że nie. Dobra, kończymy. W następnym odcinku będziemy się tutaj orientować, co będziemy robić dalej. Dobra, dzięki wielkie za oglądanie, na razie, pa. Napiszcie mi, czy wam podobała się ta wojna i czy dobrze zrobiłem, że zaraz kopnę Litwę w dupę. Na razie, pa i see ya.